Znaczy, gospodarstwem zacząłem się zajmować całkiem przez przypadek. Jest to gospodarstwo, które pochodzi z rodziny mojej żony. Ja jedynie je tylko przejąłem tam 12-13 lat temu i tak naprawdę to od razu przestawiłem to gospodarstwo od pierwszego momentu na produkcję ekologiczną. Więc jest ono tak jakby po rodzinie, ale ze strony mojej żony. Ja jedynie się nim opiekuję. Był to dla mnie duże wyzwanie w momencie przyjęcia tego gospodarstwa, ponieważ te drzewa już nie były młode. Ten sad ma około 40 lat, więc jak go przejmowałem, był dość już starym sadem i miejscowi sadownicy, którzy są specjalistami, fachowcami w tej branży sadowniczej, doradzali mi, że należałoby to wszystko usunąć i zrobić nowe nasadzenia. Dlaczego? Dlatego, że to są odmiany takie, które są w tej chwili niechodliwe i w tym momencie się inne odmiany sadzi. No jakoś nie przekonało mnie to, kierowałem się bardziej swoją intuicją niż wiedzą, bo tej wiedzy nie miałem z wykształcenia, nie jestem sadownikiem, aczkolwiek rolnikiem. I postanowiłem te drzewa utrzymać w takiej obsadzie, jakiej są, przestawiając to gospodarstwo na cykl produkcji ekologicznej. Z tej decyzji jestem bardzo zadowolony, ponieważ zmian tutaj sporo było w tym sadzie w okresie konwersji, wtedy kiedy te drzewa były zmieniane, wtedy kiedy one nie dostały tych środków chemicznych, tych nawozów, tych oprysków na szkodniki, na dokarmianie, czy pestycydy, którymi też były opryskiwane. Ten okres konwersji trwał u mnie parę lat i w tym czasie naprawdę dużo było zmian na tych drzewach. Ja je bacznie obserwowałem, mam całą fotografię, album stworzony właśnie z roku na rok, nawet wiosna, lato, jesień, zima. Te drzewa się zmieniały bardzo i to mnie cieszyło, bo to było zadowalające, aczkolwiek początek nie był łatwy, był bardzo trudny wtedy, kiedy te drzewa przestały być zasilane nawozami sztucznymi. Ale było to takie ciekawe doświadczenie życiowe, którym się dzisiaj mogę podzielić i przynajmniej wiem, na czym to polega.
Nazywam się Agata Wolak. Wraz z mężem prowadzimy rodzinne, niewielkie gospodarstwo ekologiczne w Jeżowie Sudeckim. Jest to gospodarstwo mieszane, czyli prowadzimy produkcję zwierzęcą i produkcję roślinną. Jeśli chodzi o zwierzęta, utrzymujemy krowy mięsne i mleczne.
A w produkcji roślinnej mamy zboża, ziemniaki, warzywa, no i oczywiście łąki, robimy też siano. To gospodarstwo dostałam już wieki temu, bo w 1987 roku od moich dziadków, z którymi zresztą zawsze tu mieszkaliśmy i do tej pory mieszkam w tym domu. Chodziłam do szkoły rolniczej, było to technikum hodowlane, tam poznałam męża i właściwie już 34 lata wspólnie prowadzimy to gospodarstwo z różnymi skutkami. <laughs> Czasami ta faza rozwojowa była mniej intensywna. Obecnie uważamy, że to gospodarstwo o profilu ekologicznym najbardziej jak gdyby odpowiada naszym uczuciom, tak, co do rolnictwa, bo jest to gospodarstwo, które nie tylko produkuje zdrową żywność, ale też dba o środowisko naturalne, o co nam bardzo chodzi w tym momencie. No i staramy się go rozwijać właśnie pod tym kątem, dbając o przyrodę. Przede wszystkim rolnictwo ekologiczne, tak jak pani powiedziała, nie jest na dużą skalę, tak? Bo są to gospodarstwa najczęściej małe, które produkują na niewielkich areałach. Różnice wynikają z nieużywania nawozów mineralnych i z niestosowania oprysków, tak? Które niwelują chwasty i szkodniki. Z racji tego to rolnictwo wymaga więcej nakładów pracy i no, jest trudniejsze w realizowaniu tego profilu rolniczego. Produkty, które uzyskuje się w ten sposób, nie są takie piękne jak w gospodarstwach konwencjonalnych, ale za to mają te wszystkie składniki, które oferuje ziemia, tak? I są, mogę tak w pełni świadomie powiedzieć, że są smaczniejsze i zdrowsze.